Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj witam Was w filmiku, kolejnym filmiku z serii Chit-Chat. Ostatni filmik bardzo Wam się spodobał. Spodobało Wam się to, że opowiadałam o moich planach, więc dzisiaj ponawiam taki chit-chat. Tym razem mam nadzieję, że wyjdzie nam to o wiele szybciej. Także nie spodziewajcie się tutaj jakichś tutoriali. Na pewno nie pokażę Wam, jak się malować. Ja po prostu się maluję. Dzisiaj mam w planie nagrać kilka filmików dla Was, nawet jedno mierzymy. Także przy okazji pogadam sobie do Was, opowiem Wam o moich planach, może opowiem Wam o moich planach na wakacje, opowiem Wam o naszym wyjeździe do Lwowa. Jeśli jeszcze nie widziałyście vlogów ze Lwowa, to serdecznie polecam, link zostawię Wam tutaj. Także opowiem Wam tak już po jakimś czasie, po tym jak już zdążyłam ochłonąć. No i inne takie pierdołki, może postanowienia noworoczne. No a przy okazji będę się malowała, także jeśli jesteście <laughs> zainteresowane, to zapraszam do oglądania. Zachęcam też do zostawienia łapki w górę i subskrypcji, jeśli właśnie takie filmiki też Wam się podobają, takie właśnie na luzie, takie pogadankowe po prostu. Powiem Wam jeszcze, że tutaj jest moje lustereczko, ja będę się tutaj w nim wgapiała od czasu do czasu, właściwie to cały czas. I dzisiaj nie będę nakładała sobie bazy, bo mam już krem na twarzy, także od razu zaczynamy od podkładu. Dzisiaj podkładem numer 1 będzie ten podkład Catrice HD Liquid Coverage. Na pewno go znacie, na pewno już nieraz widziałyście, mam kolorek 010 teraz, bo jestem jednak troszeczkę zbladziała. No więc tak, może zacznijmy od Lwowa, bo jest to najświeższy temat i najbliższy mojemu sercu aktualnie. Tak jak wspominałam, my we Lwowie byliśmy 4 dni, z czego powstały właśnie seria vlogów. Polecam Wam serdecznie vlogi, jeśli macie ochotę je zobaczyć. Wyjechaliśmy drugiego dnia świąt i wróciliśmy 29 przed Sylwestrem. Wiele z Was pisało mi o tym, żebyśmy zostali właśnie na Sylwestra, no ale nie taki był plan. Plan był właśnie, plan wyjazdu opiewał dni pomiędzy świętami a Sylwestrem właśnie. Dodatkowo mój syn miał plany sylwestrowe, więc wiecie, musieliśmy wrócić. I zapewne zapytacie mnie, jak mi się podobało, we Lwowie, czy jeszcze wrócę. Podobać? Bardzo mi się podobało i na pewno jeszcze wrócimy. <laughs> I to jest moja odpowiedź na wasze pytania. Na pewno wrócimy, bo te wszystkie miejsca, w których my byliśmy, zupełnie inaczej wyglądają właśnie w cieplejszych miesiącach. Zupełnie inaczej wyglądają wtedy, kiedy jest zielono, wtedy, kiedy są <laughs> liście na drzewach. My byliśmy właśnie w grudniu, więc dosyć szarawo i dosyć ponuro, aczkolwiek trafił nam się dzień, kiedy sypał śnieg, kiedy była niezła zawierucha.
Więc wydaje mi się, że ta aura była nieco lepsza niż takie właśnie szarości. Nie wiem, nie podoba mi się to, jak wygląda właśnie miasto bez śniegu, w ogóle świat bez śniegu w zimie to jest po prostu ponury, okrutny, okropny i brzydki. Więc ten śnieg uratował troszeczkę <laughs> ten wygląd Lwowa. No ale spodobało mi się dużo restauracji, to jest na pewno wielki, wielki plus. My w ogóle byliśmy przygotowani na to, że będziemy przez cały dzień na mieście i wy też mogliście we vlogach zobaczyć, że my cały czas tam jedliśmy, ale tak naprawdę to cały czas to łaziliśmy. Łaziliśmy po całym mieście i w międzyczasie wpadaliśmy do restauracji na obiad, no bo to przecież cały dzień łażenia, no to co mieliśmy zrobić? Trzeba było zjeść jakiś obiad. Od czasu do czasu wpadaliśmy też do kawiarni. Jak widzieliście, dużo piliśmy herbaty. Ja od kilku miesięcy nazywam siebie herbatnikiem, bo po prostu wiecznie, wiecznie piję herbaty, co nie jest normalną rzeczą w moim przypadku. No bo jakoś nie wiem, nigdy nie byłam jakąś wielką fanką herbat, a teraz po prostu mam z 5-6 rodzajów herbat w szafce i one należą tylko i wyłącznie do mnie. Także bardzo często zatrzymywaliśmy się w różnych kawiarenkach na herbatę, na grzane wino, na piwko jakieś, coś do rozgrzania, kakao. Moje dziecko po prostu zakochało się w kakale, w gorącej czekoladzie, w takich specjałach. Czas na korektor. Więc no jestem zakochana we Lwowie i uważam, że to jest świetny pomysł na wyjazd z rodziną na weekend. Jeśli nie macie pomysłu na weekend, jeśli chcecie zaimprezować cały weekend, to również polecam wam Lwów, dodatkowo świetne ceny, bardzo, bardzo przystępne. Jak na Janusza i Grażynę <laughs> przystało, to byliśmy bardzo, bardzo zadowoleni. Więc na pewno tam jeszcze wrócimy, na pewno właśnie w miesiącach ciepłych. Nie będę mówiła o tym, co mi się nie podobało, bo no byłam pierwszy raz, tak jakby uważam, że nie mam za bardzo prawa mówić o tym, co mi się nie podobało. No na pewno moją uwagę zwrócili ludzie. I może nie to, że mi się nie spodobało, ale dziwnym, dziwnym zjawiskiem dla mnie było to, że na Ukrainie potrafiliśmy się dogadać po polsku ze starszymi osobami i takimi powiedzmy, no 30-40 plus. I oni mówili po polsku, oni od czasu do czasu też coś po niemiecku, po ukraińsku, nawet po angielsku się zdarzały osoby. No słuchajcie, poszliśmy do takiej kawiarenki a la Starbucks powiedzmy, takiej troszeczkę droższej. No i dziewczyny tam w ogóle ani me, ani b. Tylko po ukraińsku. Nawet nie próbowały, bo wiecie jak to jest. Ja po ukraińsku też nie pani Maję.
Pani Maju. Ja też nie umiem mówić po ukraińsku, ale jestem otwarta na te języki, słucham, kojarzę, łączę te słowa i mniej więcej jestem w stanie się domyślić z tego, co ktoś do mnie mówi. Na podstawie tonu głosu, na podstawie gestów i tych słów, które są podobne do tych polskich, więc ja się staram jednak zrozumieć, jak ktoś mówi do mnie w innym języku niż polski, niż angielski. No a tam w tej właśnie kawiarence nic, ni me, ni b, ni po prostu nawet nie postarały się, żeby zrozumieć. Także to było dla mnie wielkim, wielkim zaskoczeniem, no ale tak mi się wydaje, że jest w tym jakaś logika jest w tym, że po prostu te starsze osoby pamiętają język polski jeszcze, może mają korzenie polskie, być może i no i to wszystko się ze sobą łączy. Młode osoby już nie do końca są łączone z Polską, już wiedzą, że mieliśmy wspólną historię, ale na tym to się kończy, no i właśnie, no i tak to wygląda. Wiecie, ja też nie oczekuję od Ukraińców, żeby mówili po polsku, ale no nie wiem, jakiejś takiej otwartości przynajmniej. To było dla mnie wielkie zaskoczenie. Także tak, wyjazd jak najbardziej udany i właśnie wspominałam na Insta Stories, że w 2018 roku byliśmy z moim mężem w Madrycie, właśnie też w przerwie między świętami a Sylwestrem. No i tak się zastanawiam właśnie, gdzie w tym roku, gdzie w 2020 roku wywieje nas właśnie w święta. Jakoś tak, ja zawsze się cieszę w święta, że posiedzimy sobie, że wychillujemy, że będziemy mieli czas na oglądanie seriali. No ale wiecie, tak, pierwszy dzień jest fajnie, drugi dzień jest fajnie. Potem jest Wigilia, przyjeżdża rodzina, na drugi dzień siedzimy i jemy cały czas tylko sałatka i sałatka i sałatka i ciasta. I robi się dziwnie. I robi się dziwnie, robi się takie zmęczenie, pomimo tego, że nic nie robicie, przynajmniej, nie wiem, przynajmniej ja tak mam. Nie wysiedzę na tyłku, a tym bardziej wszyscy mamy zawsze wolne, no bo no, w tym okresie poświątecznym najłatwiej jednak o wolne, umówmy się. Czego ja teraz użyłam? Użyłam teraz puderku, wróciłam do puderku z Paese, Paese puder ryżowy, ja go uwielbiam, wielbię, jeśli mnie obserwujecie, to praktycznie od samego początku istnienia mojego bloga, istnienia YouTube'a mojego, ja po prostu wracam do tych pudrów, u mnie tak na zmianę Paese i Ecocera. Także tak to wygląda. Zabieram się za brewki. Brewki u mnie. Czy wzięłam coś do brwi? Wzięłam. Standardowo Eveline. To do przeczesania. Więc tak, przechodząc gładko do tematu wakacji, bo już właśnie będąc we Lwowie, Wracając właściwie ze Lwowa, dostałam od Was dużo wiadomości odnośnie wakacji, odnośnie następnego wyjazdu. Miałam w ogóle dużo czasu. Czekaliśmy 7 godzin na granicy, więc postanowiłam, że poodpowiadam na Wasze pytania. No i zadałam Wam pytanie na Insta Stories. Było dużo pytań o wakacje. No i wtedy jeszcze nie chciałam za bardzo nic zdradzać, bo jeszcze nic nie było do końca dorezerwowane. Na razie się zastanawialiśmy jeszcze. Jeszcze dogrywaliśmy różne sprawy, no ale udało nam się dograć. No w końcu jest rok <laughs> 2020, więc pasuje dograć niektóre sprawy i no jak nie teraz, to kiedy? Właściwie to nasze wakacje mamy zaplanowane za 6 miesięcy, więc no dużo czasu też nie zostało, więc postanowiłam podzielić się z Wami tą informacją, gdzie wybywamy, no taką jakby zapowiedź, bo sama jeszcze do końca nie zgłębiałam tematu, ale postanowiłam Wam powiedzieć, postanowiłam się podzielić tą informacją i słuchajcie, w tym roku wybieramy się do Bułgarii. Tak, jeszcze nie byliśmy w Bułgarii. W zeszłym roku mieliśmy zaplanowaną Chorwację z najbliższą rodziną, z moją mamą i pomyśleliśmy, że no zatęskniliśmy troszeczkę za wyjazdem w 9 osób, zatęskniliśmy za wyjazdem właśnie z większą ilością ludzi na pokładzie, więc stwierdziliśmy, że zorganizujemy znowuż wypad taki dłuższy, 14-dniowy, podobnie jak w Czarnogórze, jak byliśmy w Czarnogórze, więc właśnie w tym roku wybieramy się samochodem, dużym samochodem 9-osobowym do Bułgarii. Też polecam Wam zobaczyć moje vlogi z Czarnogóry, jeśli jeszcze nie widzieliście. Tutaj playlistę Wam zostawię, zobaczcie sobie. No właśnie my robimy tak, że wypożyczamy duży samochód z wszystkimi możliwymi ubezpieczeniami. Zabieramy rodzinę i znajomych. Oczywiście kto chce z nami jechać, to nie jest nic na siłę. Kto ma ochotę, proszę bardzo, dołączajcie się i właśnie <clears throat> te miejsca, które nam zostaną w samochodzie, to dokoptowujemy. Jeśli chodzi o Czarnogórę, to dokoptowaliśmy sobie zupełnie obcych ludzi, których oczywiście później poznaliśmy, dla mnie to nie ma problemu i wspaniale bawiliśmy się razem na tym wyjeździe i tym razem również planujemy tak zrobić. Aktualnie jesteśmy w trakcie zbierania grupy. Powiem Wam w ogóle miejsce, do którego się wybieramy. Wybieramy się do miejscowości, która nazywa się Albena. Jeszcze nie bardzo ogarniam, która to jest część Bułgarii, gdzieś blisko Warny, z tego co kojarzę. W każdym razie tym razem Zabukowaliśmy prywatną willę z basenem tylko i wyłącznie dla nas. I mam nadzieję, że będzie super. Naprawdę mieliśmy dużo rozkmin, jeśli chodzi o Bułgarię, no bo no różne mają tam standardy, jeśli chodzi o mieszkania, więc stwierdziliśmy, że no nie chcemy mieszkania, nie chcemy hotelu, chcemy coś swojego. Po prostu my już tak mamy, my tak lubimy podróżować, że bierzemy cały apartament, całe mieszkanie, cały dom, całe piętro, tak jak to było w Czarnogórze, tak jak to było w Chorwacji, więc tym razem naprawdę wzięliśmy cały dom, 3 piętra z basenem, każdy będzie miał swój pokój, znaczy każda para będzie miała swój pokój. No przepiękna, przepiękna willa, na razie nic wam nie będę pokazywała, nic nie będę wam zdradzała, to będzie pewnie zobaczycie na miejscu. Także ja już jestem tak bardzo podekscytowana. No wpłaciliśmy w każdym razie zaliczkę i czekamy. Czekamy i szukamy chętnych. <laughs> Szukamy chętnych na wyjazd z nami. Jeśli macie ochotę, również tutaj dam takie ogłoszenie. Jeśli macie ochotę wybrać się z nami do Bułgarii na 14 dni, z czego 4 dni oczywiście będziemy w podróży, bo jedziemy samochodem, ale będziemy mieć nocleg po drodze. To już zaplanowałam, to już powiedziałam, że nie ma opcji jechania takiego szmatu drogi bez spania, bez porządnego wyspania się, bo to jest po prostu męczarnia. O ile jeszcze rozumiem do Chorwacji przejechać, tak przesmyknąć się w nocy, to już dalej takie kierunki właśnie jak Czarnogóra, jak Bułgaria, to jest męczarnia, to jest po prostu męczarnia, tyle godzin w samochodzie bez chwili odpoczynku lub z odpoczynkiem w samochodzie. No to już musicie sobie ogarnąć, ale nie ma oczywiście problemu z noclegiem. Wstępnie nocleg mamy zaplanowany w Serbii. Także już coś, nie coś wiadomo, już się jaram, już się cieszę na samą myśl o tym, że odwiedzę nowe państwo, odwiedzę nowy kraj, nowa kultura, nowi ludzie i jaram się takimi rzeczami. Oczywiście będą vlogi z tego wyjazdu, także serdecznie zapraszam do obserwowania mnie w social mediach. Tam będzie najwięcej informacji. Także tak zdradziłam Wam <laughs> nasz kierunek wakacji tegorocznych. Jeszcze taki mały update'ik, jeśli chodzi o ten makijaż, który sobie tutaj robiłam, bo w międzyczasie nałożyłam sobie brąz i róż. Jeśli chodzi o brąz, to używam mojej styranej paletki z Makeup Revolution. Zobaczcie, zobaczcie tylko, co tu się dzieje. Używam tego i tego, te dwa mieszam, no bo to już zostało niewiele. Brąziki i jeśli chodzi o róż, to używam niezmiennie mojego ukochanego różu z Eveline. To możecie zobaczyć po prostu, jaki jest styrany. Proszę bardzo, do biudenka, ale po prostu ten koral To jest miód. No i czas na rozświetlacz. Nie wiem, czy ostatnio Wam pokazywałam. Rozświetlacz również paletka z Makeup Revolution z rozświetlaczami. Aktualnie jestem fanką tego Frosty, tego takiego śnieżnego rozświetlacza. I do tego rozświetlacza teraz używam tego pędzelka. To jest pędzelek z Ilu, taki puchaty, malutki, taki słodziaczek. To jest tutaj numer 305. I on jest fajny, bo ja nim nakładam od razu i rozcieram, także no, ten kolor Frosty jest po prostu cudowny. Kolejny krok w naszym makijażu to będą rzęsy. Pasuje wymalować oczy. <laughs> No i dzisiaj do oczu użyjemy tej paleteczki. To jest paletka Zoeva Cocoa Blend. Jeszcze jej chyba u mnie na kanale nie było, jeśli się nie mylę. Zobaczcie, to są moje kolory, to są kolory, no takie codzienne, no co tutaj dużo mówić. Ja jestem brązową dziewczyną, ja maluję się na brązowo najczęściej, jest to mój taki bezpieczny kolor. Także cóż, no bierzemy się za makijaż oczu. I przejdźmy do tematu postanowień noworocznych, bo to Was na pewno bardzo, bardzo ciekawi. I jeśli obserwujecie mnie na blogu, to wiecie, że ja nie lubię postanowień noworocznych. Ja lubię stawiać sobie postanowienia wakacyjne. Włączam sobie taki tryb wakacyjny, włączam sobie taką wakacyjną to-do listę i po prostu właśnie traktuję to jako to-do listę, nie jako postanowienie noworoczne, bo postanowienie noworoczne to jest dla mnie coś takiego, że mogę to wykonać, bardzo bym chciała, ale się boję, może mi nie wyjść, a no to trudno. I ja tak widzę <laughs> właśnie wszelkiego rodzaju postanowienia noworoczne, więc wolę sobie wyznaczyć jakąś to-do listę, ale też nie chcę się stresować i nie chcę się denerwować, że coś mi nie wyszło i wszystkim obiecałam, że tak będzie, a nie wyszło i potem ktoś będzie mnie oceniał. Właśnie tak, że nie dotrzymuję słowa. Więc pomyślałam, że jak co roku nie będę robiła żadnego postanowienia noworocznego, aczkolwiek chciałabym sobie ustalić takie hasło. Oglądałam właśnie jakiś czas, no kilka odcinków temu film u Osy, u osobistej stylistki. I ona sobie określiła takie jakby słowo roku. Słowo roku, którym będzie się kierowała, którym będzie się kierowała przy wszystkich swoich wyborach, przy wszystkich swoich decyzjach. No i tak sobie myślałam nad tym słowem roku. Słowem roku Osy było słowo naturalnie. Naturalnie Naturalnie jest fajnym słowem, bo właśnie może tyczyć się wszystkiego, może być interpretowany na różne sposoby. No i ja wymyśliłam, że moim słowem roku to będzie takie klisze, to będzie słowo zdrowie. I pomyślałam, że wszystko, co będę robiła w tym roku, właściwie no wszystko, co będzie związane ze mną, na pewno będzie związane ze słowem zdrowie. Chciałabym troszeczkę podreperować to moje zdrowie. Nie to, że coś się sypie, ale zaczynam widzieć pierwsze objawy i muszę powiedzieć, że są to niepokojące objawy, na które oczywiście muszę zareagować. Bardzo często naczelne hejterki tego kanału piszą mi, że nie wiesz, że otyłość to jest choroba, na starość w ogóle nie będziesz mogła się ruszyć, na starość to w ogóle nie doczekasz starości, współczuję twojemu dziecku i współczuję w ogóle tobie, że się tak zaniedbałaś i że po prostu oj, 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 oj. No więc słuchajcie. Tak jak wszystkie dziewczyny <laughs> zawsze mówią, że mam lustro w domu i widzę, jak wyglądam, no to słuchajcie, ja chodzę do lekarza i ja robię badania na bieżąco, nawet chyba częściej niż na bieżąco, bo u lekarza jestem powiedzmy, że tak no co 2 miesiące, jeśli nie sama, to z moim <laughs> dzieckiem, bo to jakieś przeziębienie, to coś się dzieje. No w każdym razie kontakt z lekarzami mam na bieżąco, więc ja też obserwuję swój organizm, ja też widzę, co się dzieje. Dopóki wszystkie badania są ok, dopóty jest wszystko w porządku. No ale no musicie wiedzieć, że coś zaczęło być nie tak. Widzę po sobie, co się dzieje. Zastane mięśnie, zastane kości, o tu pasowałoby się ruszyć, troszeczkę poprawić kondycję fizyczną, jeśli chodzi o same ćwiczenia. No ale również brak witamin, jakaś mała anemia, zmęczenie. No nie będę <laughs> wam wymieniała wszystkich objawów, które się dzieją, które zauważam, które są dosyć niepokojące, więc postanowiłam w tym roku zadbać troszeczkę o zdrowie, właściwie troszeczkę, właściwie bardzo zadbać o swoje zdrowie, skupić się na tym, <laughs> zwracać uwagę na to, co jem. No nie będzie łatwe, ja wiem, że to nie będzie łatwe, no ale wyznaczyłam sobie kroki, bo u mnie najbardziej i najlepiej sprawdzają się właśnie kroki, metoda małych kroczków, więc mam wyznaczone kroki na ten rok i każdego miesiąca Będę je wykonywała. Pierwszym krokiem na styczeń jest to, żeby pić więcej wody. O Jezus, pewnie już to słyszałyście na co drugim kanale. Naprawdę. Naprawdę to jest ważne. Ja nie czuję pragnienia, nie czuję, że chce mi się pić. To jest straszne, to jest przerażające. I trzeba to zmienić. Chcę to zmienić, chcę więcej pić, chcę pić wody. I zaczęłam to robić właściwie już od listopada. No i w grudniu właściwie spokojnie wychodzi mi 2 litry, 2-2,5 litra wody. Jeszcze muszę się z tym pilnować, jeszcze używam aplikacji właśnie do liczenia szklanek wody, do liczenia tego, ile wypiję. Także to jest dla mnie najważniejsza rzecz, żeby pić dużo wody. I tak na kolejny, mam nadzieję, że miesiąc styczeń zostanie zamknięty właśnie z taką informacją, że to się udało i że ten nawyk został wprowadzony poprawnie. Kolejny nawyk pojawi się w lutym i oprócz tego picia wody pojawi się coś jeszcze, więc małymi kroczkami, małymi kroczkami wszystko mam nadzieję, że wyreguluję, ale wiecie, nie na zasadzie diety, nie na zasadzie rezygnowania z czegoś, po prostu ze zmiany tak jakby na zawsze. Jeśli już czegoś się chwytam, to chciałabym, żeby to było na zawsze. No oczywiście, że są wzloty i upadki, tak jak było to z moim paleniem papierosów, bo i rzucałam i zaczynałam palić, rzucałam i zaczynałam palić, no ale gdybym nie próbowała rzucać się tego palenia, no to nie świętowałabym dzisiaj ponad roku bez papierosa, więc to jest jednak mój wielki sukces osobisty i mam nadzieję, że tak już zostanie właśnie. Nie po to się tyle męczyłam. Hello. Oczy wmalowane. Zobaczcie, pomarańcz, brązik, złoto. Wydaje mi się, że spoko. I słuchajcie, zrobię teraz coś, zrobię teraz grzech. Nie patrzcie na to, ale ostatnio jestem wielką fanką. To jest moja styrana kredka z gimnazjum, którą dalej używam. Ale ją uwielbiam, po prostu jest tak mięciutka, jest tak milutka. I słuchajcie, nałożę ją teraz na linię wodną. <laughs> Zobaczcie, co zrobiłam. Pomniejszyłam sobie oko. O nie. Ale od czasu do czasu lubię. Lubię właśnie taki look, taki 90sowy look, także dzisiaj taki look mi się podoba. I kończymy ten dzisiejszy makijaż. Porozmawialiśmy sobie o postanowieniach noworocznych, porozmawialiśmy sobie o wakacjach, o wyjeździe do Lwowa.
Dajcie znać, czy wy macie już jakieś plany na wakacje, czy coś kminicie, coś planujecie, czy to będzie to zagranica, czy jakieś tropiki. Słuchajcie, ja z tymi tropikami to naprawdę nie mam po drodze. Nie mam po drodze, a już gadam o nich od zeszłego roku i marzę o tym wyjeździe od zeszłego roku, ale słuchajcie, no boję się. <laughs> Boję się lecieć tym samolotem, jeszcze nigdy nie leciałam i opowiadałam Wam o tym w 30 rzeczach, których nie wiecie o mnie, z okazji moich 30 urodzin. Link zostawię Wam tutaj. I nie wiem, wymyślam wszystko i wymyślam wszystkie kraje i wszystkie kierunki, byleby tylko nie musieć lecieć samolotem. Myślę, że prędzej czy później będę musiała to ogarnąć, no ale kurczę, odwlekam to jak mogę. Także tak, w tym roku wakacje będą w czerwcu, to wydaje mi się jest najlepszy termin dla nas, jeszcze nie jest za gorąco, nie ma upałów, tak jak w zeszłym roku w sierpniu upały w Chorwacji to było po prostu miazga. To była miazga, więc jednak lubimy czerwiec, jedziemy w czerwcu, jeszcze mamy 2 miesiące ciepłych wakacji w Polsce, zawsze możemy jeszcze coś jeszcze zaplanować na sierpień, może na wrzesień, może na październik, coś, wiecie, coś jakiegoś lasta znowu złapiemy. Znowu mam ochotę na lasta. Zobaczymy, może jeszcze ten Lwów ogarniemy, ale tym razem chciałabym zabrać moją mamę do Lwowa. Chciałabym, żeby jechała z nami. Wymalowałam sobie rzęsy. <laughs> Nie wiem, czy widziałyście. Rzęsy maluję tuszykiem do rzęs z... Kurde. Z Royal Volume z Eveline. Bardzo piękne opakowanie, takie cieniowane, naprawdę przepięknie się prezentuje. No, super, super kobiece, więc cóż, mój makijaż gotowy. Będę sobie dzisiaj w nim nagrywała. Jeszcze do tego dołożymy szmineczkę. I słuchajcie, wróciłam do szminki, jeszcze Wam opowiem o tym. Wróciłam do mojej starej szminki z Rimmel. To jest kolor Rosetto? Nie. Easy Does It. Easy Does It 710 to jest taki brązik. Brązowy brązik, możecie zobaczyć. I jeszcze Wam pokażę w środku. To jest taka właśnie 90sowa szminka, najbardziej 90sowa szminka, jaką mam w swojej kolekcji, taka właśnie brązowa z takim połyskiem. No uwielbiam ją. Uwielbiam ją. Ona daje taki metaliczny połysk. Miałam powiedzieć, że nie trzeba do niej precyzyjnego nakładania. No nie trzeba. Super kremowa.
No i fajnie się prezentuje do tego makijażu. Także na dzisiaj to było wszystko. Dziękuję za ten chit-chat, dziękuję za filmik, dziękuję, <laughs> że byłyście tutaj ze mną, że go oglądałyście. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeśli lubicie takie filmiki, takie pogadankowe, pogadankowo-makijażowe. I cóż, ja nie przedłużam, żegnam się z wami. Cześć, pa!